Proszę w tej kwestii jeszcze.
Ja mam jedno pytanie, też może ktoś to oceni, że złośliwe, ale proszę wysłuchać. Medialna burza po tym, jak gmina zrezygnowała z inwestycji Placu Zabaw w Zalasowej. Jakby Pani była grzeczna i powtórzyła tę informację, którą powtórzyła, którą mówiła Pani do nas, do mnie, do Olszówki, do Adama, gdzie byliśmy na rozmowie u Pana sekretarza, że dlatego nie było zabezpieczonych tych środków w budżecie, ponieważ autor budżetu, czyli były burmistrz, tych po prostu środków nie zaplanował. A są różne, że tak powiem, przekłamania, więc jest tu nagrywane. Proszę wyjaśnić społeczeństwu, że dlatego tych środków nie było.
Pan chyba sugeruje odpowiedź.
Więc ja to powtórzę kolejny raz. Była taka sytuacja faktycznie, że były składane wnioski budżetowe i we wniosku budżetowym szkoły zadanie to było. Z kolei ja tworząc, wnios- tworząc budżet, umieszczam w tym budżecie tylko i wyłącznie wydatki bieżące. Wszelkie wydatki majątkowe umieszcza zawsze burmistrz i to, co mam polecone do wpisania, to wpisuję. W tym przypadku nie miałam informacji, że takie, taką inwestycję mam wpisać, więc ta inwestycja nie została wpisana, co nie oznacza, że nie mogła być ona realizowana, bo są pewne zawsze rezerwy tworzone, czy wolne środki finansowe, czy możliwość zwiększania deficytu. I po prostu każdy burmistrz ma takie prawo, więc nie znam zamysłów poprzednika, ale myślę, że jeżeli wiedział o tym, że taki wniosek został złożony, to może miał gdzieś tam w zamiarze, że jak przyjdą pieniądze i będą te pieniądze, to je dołoży. Fakt faktem, w budżecie, w projekcie budżetu tej, tego, tej inwestycji nie było, co nie oznacza, że ona była wyrzucona, bo ja tego po prostu nie powiedziałam.
Ja też tak nie mówiłem, natomiast jeszcze jedno, to niech Pani powie, że wtedy w rozmowie u Pana Seweryna Gutkowskiego powiedziała Pani, że na aktualną chwilę nie jest w stanie Pani zaciągnąć dodatkowych kredytów.
No nieprawda, bo nic takiego nie powiedziałam.
Władek, słyszałeś, tak?
Ale ja proponuję, żeby tu nie robić jakiejś konfrontacji, wszyscy
Nie. E,
Przepraszam bardzo, prawdę podajemy do publicznej wiadomości.
Państwo.
To nie jest konfrontacja.
Tak, ale panie radny, proszę składać się, zadawać pytanie skarbnikowi, skarbnik odpowiada.
e, panie radny, ja chcę odpowiedzieć.
I na tym ma wyglądać dyskusja.
Ja chcę odpowiedzieć. Były, były dwa spotkania. Miałam spotkanie z radnymi z Zalasowej, potem miałam spotkanie z resztą radnych. Padło pytanie, czy jest możliwość umieścić to zadanie? I powiedziałam, że jest możliwość, że to zależy od tego, jakie są, są priorytety i jakie zadanie pani burmistrz chce włożyć. Były na ten czas wolne środki i tak powiedziałam i nikt mi nie powie, że powiedziałam coś innego.
No może ja źle usłyszałem, ale słyszałem, że, że nie ma możliwości. I nawet dyskutowaliście dość ostro z panią, z panem sekretarzem.
Nie powiedziałam, że nie ma możliwości. Powiedziałam, e, powiedziałam e, radnym, którzy byli z Zalas, e, którzy, którzy byli z Zalasowej, że to jest sprawa do uzgodnienia z panią burmistrz, bo pani burmistrz jest projektodawcą wszelkich inwestycji, a nie ja.
Dobrze.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze?